An old cowpoke went riding out one dark and windy day. Upon a ridge he rested as he went along his way. When
Cztery. Cześć, witajcie, z tej strony Zwycięzca i ze mną jest...
D J Mister T V z powrotem.
Tak jest, i nagrywamy kolejny yy, odcinek Terrarii Multi. D J niestety nie wrzucił na razie, ale po tym materiale podejrzewam, że, że wrzuci. <laughs> Przynajmniej mamy taką nadzieję.
Mhm.
Eee,
Jest mój nadal króliczek. No. Który jest zwariowany.
szurnięty, chłe, chłe.
<laughs> No zobacz. No patrz.
Wolę nie wyłazić. Okej.
Koksu. I poza, poza materiałem byliśmy w paru miejscach.
A jak się oswaja królika tak bardzo? Tak, to jest trzeci odcinek, u mi-, znaczy ogólnie trzeci odcinek Terrarii, a drugi jest u, u Mixera. Będzie u Mixera.
I byliśmy w paru miejscach.
Tak jest. Albo to może być drugi w sumie u, u mnie.
Uuu. I like it.
Oj, zombie idzie. I teraz możecie mnie słyszeć lepiej, bo mam nowy mikrofon za cztery dychy.
No na pewno.
B.
Co za dziecko niedorosłe.
Ej, ej. Mam... Zmontowałem pra-, już prawie z materiał z osiemnastki, więc...
Uuu! Będzie co oglądać. U mnie możecie na kanale zobaczyć poradniki z Terrarii. Ała. Jakby co, już są poradniki z Terrarii.
U, właśnie zauważyłem, naprawdę. No.
A widziałeś? Oglądałeś? Uuu.
Coś tam widziałem, bo patrzyłem właśnie na temat tego, tego. Eee, drugiego odcinka Terrarii. Bo nie widziałem.
Oh yeah.
Co to jest?
Co?
To.
Daj blue? To jest nasiono do robienia takiego czegoś fajnego. Patrz.
Sienie. <laughs>
O, szakl. O, fajnie. Szybciej będę biegał.
Ej, no ja chciałem do niego iść.
Jej. Tak naprawdę, kurde, jak dawno już nagrywaliśmy. W ogóle ten... Słabo ci słychać w ogóle, jak ty nie masz blisko tego mikrofonu. Trochę skrzenią.
No, teraz mam akurat blisko, więc wiesz.
Bum. Jutro się pojawi chyba nowy odcinek z serii... Yy, My, yy, nie, nie Minecraft, <laughs> Terraria... Kurde. Terraria poradniki.
Hehe, królika ci zamknąłem.
A, rakiet przyleci. Na razie to nic, że nie robimy.
Dobra.
No hama!
O Jezu, jaki sprint. Sprint.
To ty nazywasz.
No drzwi zostawiłeś otwarte, ja tu nie mam te... Cięcie. Dobra, wracamy po przerwie.
No, a ja dodam. Ej, no gdzie zombie uciekasz mi? Aha, i ogółem y, mam mana krystal, użyłem go i mam dwadzieścia many teraz.
Ehe, chodź tu oko.
W ogóle dużo zrobiliśmy poza odcinkiem ostatnio. Ale to bardzo...
Co?
No, ostatnio zrobiliśmy dużo poza odcinkiem.
No. Mam, u ciebie było to dużo.
No nie, właśnie my zrobiliśmy domek po moim odcinku. I wszystko, i pozbieraliśmy różne y, rzeczy, itemki i tak dalej. Mm, można mieć dziwnie słychać.
W sumie też jest.
Ale nie ma szumów. To zawdzięczam moim nowym słuchawkom.
Jak się się o tego, o swoje królika?
Nie można, to dopiero jak coś tam... Albo masz wersję kolekcjonerską, albo jakoś coś cheatujesz.
Łe.
O.
A ty co, które, ty, które, które wybrałeś?
Yy, to drugie.
Aha.
A wersję kolekcjonerską chcesz, chciałbyś kupić za sto pięćdziesiąt złotych? Żeby mieć królika?
Teoretycznie, teoretycznie mogę.
No, ale żeby mieć królika, tylko po to.
No nie.
No właśnie.
Nie, ptaszek.
Ale szczerze, ten królik tak za bardzo, wiesz. To on tylko jest dla ozdoby, tak nic z nim nie robię.
No po co ci, po co ci on?
Ej, pamiętasz? Czekaj. Czekaj, mam...
A, bachory niszczą mi trawnik!
Mam pytanie. Coś świeci?
Harlem Shake.
Coś świeci?
Harlem Shake. Akurat się odbędzie w Słupsku.
No, już miał być, człowieku.
Co miało być?
No już miał być.
Tak, ale przyszedłem tylko ja ze znajomymi, nikt nie przyszedł. <laughs>
<laughs> Nie dziwię się, jak ciebie oglądają sami znajomi.
Czego się wie.
Kol, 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 terror, kol.
Znajomi mają swojego kanału.
Ja muszę jeszcze luźną pogrywajkę zmontować. Ja cię kręcę.
Ale już nie mam szumów, tak?
Co?
Już nie ma szumów, tak?
No, u mnie nie słychać tego.
O, no to dobrze. Kol... No kurde, mi w tym odcinku nic zrobimy, człowieku.
No i co, co z tego?
Tracimy czas. Albo nie, zaczniemy od P V P. To będzie najlepsze. Ustaw sobie na, na mieczyki i zaczniemy P V P. Już? Ale ustaw sobie mieczyki.
Chwila.
Kol, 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 terrori, kol, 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 terrori. O! <laughs> Juhu! Fuck!
Lol.
<laughs>
Było na miecze. <laughs>
Chodź tu.
Chińczyk versus Polak.
O! A kuku.
<laughs>
Oj, nie ma tak. Nie ma tak. Nie ma tak. Nie ma tak, Chińczyku jeden. Co za cham. Aaaa!
Ała!
Aaaa!
Shit.
O! <laughs> Nie zamknął drzwi, co za dekl.
Nie zdążyłem.
<laughs>
Szybciej.
Ale przynajmniej coś się dzieje. Dlaczego?
Dlatego.
Eee, eee. <laughs> Co ja robię? Co ja robię ze moim życiem? LUL! Dokładnie, lul. A, wiedziałem. Człowieczku małej woli, ty tutaj nic mi nie zrobisz. Aaaa, chodź tu, chamie jeden. <laughs> To mnie rozwala.
<laughs> Kam.
Hehe. Przynajmniej coś się dzieje. O, mój grób jest. <laughs> Ej, no bo wyrwiesz te drzwi z zawiasów.
Aaaa! Mara, podejdziesz.
Kurde! <laughs>
<laughs>
Już druga śmierć.
Wiesz, ze mną nie zadziera się. Może nazwij ten odcinek, nic nie robimy, tylko się pvpujemy. Ale za długa nazwa. A już strzelałem. A już do ciebie strzelałem.
Już, już strzałeś.
Byłem taki... Już do ciebie strzelałem, już tak miałem nadzieję, że do ciebie tak strzelę. Tak do ciebie strzelę.
Nie chcę mi się robić licznika śmierci, więc...
Ej, ostatnie P V P idziemy gdzieś. Kol, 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 terrori.
Dawaj na dachy.
Dobra. Kolo terrorista. Uhu.
Bo jak ja wlezę na dach?
Tylko że jestem mądrzejszy.
Chwila.
Pojedynek mistrzów versus Gołota i nie ma jeszcze. Dobra, już.
Czekaj, ja nie mogę zrobić... Mie mieczy sobie.
Już.
O.
Ej, czemu czerwony? Dobra. A.
<laughs> Ała.
A.
Tak.
Jest! <laughs> czterdzieści osiem H P. Jestem mistrzem.
Jeszcze.
Kto pisze, że jestem mistrzem? Łapka w górę pod filmikiem zwycięzcy. Kto mówi, że jestem mistrzem, łapka w górę pod filmem zwycięzcy.
Ha, ha, ha.
No co?
Myślę się, jaka będzie reakcja.
Co?
Myślę się, jaka będzie reakcja.
pięćset łapek w górę pod twoim filmem.
Chyba na odwrót. W dół.
No ale chyba coś nie. Kurna, ty wiesz, ile ja kurde grałem z tym w Terrarię? Z moim kolegą, tym, wiesz z kim, nie sam.
Adrianem.
No.
Nie ma reklamowania się.
Wiesz ile... Co?
Nie ma reklamowania się.
Nie ma? Nie ma? To ja nie będę reklamował ciebie.
Au.
To ja nie będę reklamował ciebie w szkole, nupsie.
Co?
Bo tak to ciebie reklamowałem, a teraz już nie.
Jasne, jasne, jasne.
No tak. Nap.
Nie ma reklamowania się na materiale, w tym o to mi chodziło.
Cybot. Nie! Koks.
Op, op, opa, Gangnam Style.
Dobra, idziemy do kopalni. Ile to już zabrało nam czasu?
O. Kwiatek włożę do skrzynki.
Ej, ile to nam zabrało czasu?
Nie wiem, nie mierzę czasu. Szczęśliwi czasu nie liczą. <laughs>
Mm. Coś tam cyk-cyka chyba u ciebie.
To myszka moja.
Mówiłem cyk-cyka. Puk, puk. Puk, puk. Puk, puk. Łapiesz? Ej, no słabo cię słychać.
Co?
Idiota. Puk, puk. Puk, puk.
To boom headshot.
Co?
Pok, pok, kto tam? Boom headshot.
<laughs>
A, jak chcecie uczestniczyć w Escape'ie z y, Minecrafta na moim serwerze, to możecie pisać w komentarzu.
Ja, jakim escape? Uuu. Uuu. Nie będzie, podaję, podaję I P. Hamachi. Kurde, nikt się nie dołączył po pięciu latach.
Ła!
Człowieku, ja to chociaż coś robię, ty nic.
No ciekawe co?
Ty tylko nagrywasz. Ja tu biegam, zabijam cię, zabijam slajmy i co?
Też slajmy zabijam.
I co z tego? Nic z tego nie mam, jeszcze kolacji przez ciebie nie jadłem, idioto.
Ciebie sam nie, sam nie jadłem.
<laughs> Przez siebie samego nie jadłeś, no proszę państwa.
<laughs> Nie.
Ej, idziemy do Corruption, będzie jakaś jazda. Zajawka!
Gdzie?
Do Corruption. Cy, ory, apyty i ony.
Wiem, jak się to pisze, tylko nie pamiętam do końca, co to jest.
Gdzie są ko... Cy, ory, apyty i on. Taka spaczona ziemia. Choć jakby pomyśleć, to dobrze wychodzi, wyszło ten. Dobrze wyszedł le-, ten, mm, seria J J-owi.
Jaka seria?
Yy, seria Minecraft. Chyba przygody czy coś takiego.
Człowieku, to jest Minecraft.
No, oglądałeś Psy Gentleman Spiderman? <laughs> Co ci myślę po, po tym, po filmie?
Ja mam co innego do oglądania.
O, siebie samego. I, da, i dałeś samemu sobie łapki w górę. Jeszcze pewnie, co? <laughs> I już zgaduję, co możesz.
Nie no, bez kitu takie coś oglądam.
Ja już zgaduję. Ja już zgaduję, co ty oglądasz, nie?
No to napisz na czacie. O Jezu, jakie to wielkie.
Ech.
O, slime się zbugował.
Bez komentarza. <laughs> Nie gadaj.
Nie.
Nie. Nie, w ogóle nie oglądasz. Idiota.
Dobra, ja chyba wracam na chatę, bo się noc robi.
Yy, nagrywamy dalej. Kurde.
Ja po pozbieram drewna. Timber mod activation.
A jeśli coś słyszeliście w tle, to przepraszam. <laughs> To mój ko-, to mój brat.
No dobra.
O, jaki, jaki knockback. Chodź, idziesz? Yy, corruption.
Hell yeah. Ła! Slime.
Yy, dobra. Yy, dobra. Pamiętasz tą jazdę tutaj?
Jaką jazdę.
Tu, tu, tu mieliśmy jazdę, tu mieliśmy jazdę. Chodź, to jest corruption. Tą jazdę, człowieku.
Tu śmierdzi.
Czym masz puszkę?
Mam corruption. <laughs>
<laughs> To masz puszkę, czy nie masz? Sam byłbym ciekawy, jak tu wali.
Mój komputer ma możliwość tego wy, wyczuwania, wydawania zapachów.
O, o, laguje mi! Mam lagi!
Znowu mam laga. Gin smrodzie rzesz. Jeden. Pierwszy. Ła! Dwa na mnie te smrody idą. Ła! Shit. Pięć życia. Pięć H P. A! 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 Kurde, jeszcze kolejny idzie. A! A! Kurde. No i wywaliło D J Mixera. No to se poczekacie. Aż zadzwoni do mnie.
Normalnie takie to zabawne, że ja cię kręcę. Tak?
Albo wiesz co, kończ. Czekaj, tylko pójdę do ciebie, no poczekaj na mnie, no. Pożegnamy się, no. Chodź w moją stronę. O Jezu. Chodź w moją stronę! Chodź w stronę słońca! Napiszcie pod filmem yy, tego. Zwycięzcy, co ma... Co ma ten, yy, no.
Piernik do wiatraka. <laughs>
Nie, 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 nie. Napiszcie pod filmem zwycięzcy, jaki poradnik mam nagrać. O, to będzie dobre.
Aha, jeszcze też może, może się nagra, mog, moć może nagram z y, gry Need, e, chciałem powiedzieć Need for Speed.
Zwycięzca!
E, Grid albo Joyce dwa Hot Important Night, jeżeli kupię.
Jeżeli kupię.
Nie no, e, z Grida to Grida akurat mam, Dirta dwa też mam. Jeżeli się da nagrać, to mogę nagrać.
No na pewno. Ej, dobra, kończymy ten materiał, bo mi zaczyna lagować znowu.
No.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie.
Słychać nawet, że cię laguje. Gadasz jak robot.
No to tam kończ.
Dobra. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć. No pożegnaj się.